Mediolan, IV wiek. W ogrodzie siedzi sobie Augustyn, jeszcze nie święty. W upalne popołudnie. Augustyn, który jeszcze trwa w życiu grzesznym, żyje w takim związku, no po prostu bez ślubu. Dzisiaj to nazywamy konkubinatem, życiem na kocią łapę, więc ma, można powiedzieć, kochankę, nieślubne dziecko. Szuka dobra, prawdy, piękna, szuka Boga, nawet się ma przebłyski modlitwy. Tonąc w nieczystości modli się: Panie Boże, uwolnij mnie od tej nieczystości, ale jeszcze nie teraz. Jeszcze miał ochotę sobie troszeczkę pogrzeszyć. I tego upalnego popołudnia słyszy gdzieś tam w ogrodzie obok mały chłopczyk śpiewa piosenkę Tolle Lege, w której refren tak brzmi: bierz i czytaj, bierz i czytaj. Augustyn otwiera i otwiera list świętego Pawła do Rzymian, właśnie to dzisiejsze czytanie. Teraz bowiem zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdy uwierzyliśmy. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przeobleczmy się w zbroję światła. I to jest moment przełomowy w życiu świętego Augustyna. Wtedy on zaczyna zwracać się już całą mocą do Pana Boga, wierzyć Jego Słowu, starać się żyć tym Słowem. A dlaczego niektórzy przyjmują łaskę nawrócenia, a niektórzy nie? Dlaczego niektórzy przychodzą do Kościoła, a niektórzy nie? Dlaczego, jak mówi w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus, dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Pan Jezus mówi, jak było za dni Noego. Są przepiękne takie biblijne zestawienia. Ewa i Maryja. Codziennie na roratach będziemy w prefacji nad tym zestawieniem się zachwycać, czytać w prefacji, co Ewa straciła przez niewierność, Maryja odzyskała przez wiarę. Więc Matka Boża jest nową Ewą. Jest Mojżesz, który wyprowadza Izraelitów z niewoli egipskiej. To jest figura. A prawdziwą osobą, nowym Mojżeszem jest Chrystus, który nas wyprowadza z niewoli grzechu. I jest Noe, który buduje arkę, który przez to, że zaprasza swoich ziomków do tego, żeby weszli na arkę, ratuje ich od potopu. I to jest figura. A później przychodzi osoba Jezusa. Jezusa, który też buduje swoją arkę.
I ta arka Jezusowa to jest, można powiedzieć, łódź Piotrowa. Jezus daje nam Kościół jako arkę zbawienia, arkę, która nas ratuje. I mamy kapitana, świętego Piotra. I mówi do tego kapitana: odtąd nie rybki, ludzi będziesz łowił. Daję ci klucze, masz kościół, masz ster, ale za burtą kościoła jest jeszcze wielu ludzi, którzy toną w mrokach, w grzechu. Ludzi będziesz łowił. Jest taka opowieść, anegdotka o pewnym mężczyźnie, który był przekonany, że ufa Bogu na 100% bezgranicznie. I była powódź, woda wzbierała coraz mocniej, wyszedł na dach swojego domu, już woda jeszcze wyżej, to on już stoi na kominie i podpływa łódź ratunkowa. Chcą go zabrać. Nie, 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 nie potrzebuję waszej pomocy. Ufam Bogu, że mnie Bóg wyratuje. Za pół godziny już jest po pas w wodzie, kolejna łódź, znowu chcą go zabrać. Nie, nie, ja ufam Bogu, On mnie uratuje. No, za kolejne pół godziny już woda mu prawie sięga, już się prawie krztusi tą wodą, podpływa trzeci raz łódź ratunkowa. Nie ufam Bogu, zostaję. No i utopił się, trafia do nieba, do świętego Piotra. Później rozmawia z Jezusem i mówi: Panie Jezu, ja Ci tak zaufałem. Ja byłem przekonany, że Ty mnie uratujesz, a Ty co? A Pan Jezus mówi: głupi, 3 razy Ci łódkę podsuwałem, nie chciałeś skorzystać. Więc Pan Jezus daje nam łódź, daje nam arkę zbawienia. Jest nowym Noe, który ratuje nas od zagłady. I wiecie, co to jest przychodzenie do kościoła? Między innymi to są ćwiczenia bojowe. Alarm w szkole. Ostatnio przeżywaliśmy coś takiego. Alarm taki ewakuacyjny. Czy wszyscy się odpowiednio zorganizują, wszyscy przejdą na boisko, czy się odliczą, czy wszystko tutaj jest dobrze. Więc przyjdzie taki dzień, kiedy będzie koniec świata, kiedy Pan Jezus przyjdzie. I czy my wejdziemy do arki, czy będziemy w arce zbawienia. To są takie nasze, można powiedzieć, ćwiczenia duchowe, przychodzenie do Kościoła. I dlatego tak bardzo nas smucą puste ławki, kiedy mamy świadomość, że to są miejsca dla naszych bliskich, że Noe na pewno był smutny, kiedy widział w arce puste miejsca, bo to oznaczało, że tam za arką toną jacyś ludzie, może nawet jego bliscy. I my się smucimy, że są puste miejsca w ławkach, bo może to oznaczać, że ktoś z naszych bliskich tonie w ciemności tego świata, tonie w jakimś grzechu.
Ale jest nadzieja. Ta nadzieja płynie z tego, że Pan Bóg działa przez sakramenty, ale nie jest ograniczony sakramentami. I nawet jeżeli ktoś z naszych bliskich nie siedzi w ławce, nie przechodzi pomyślnie ćwiczeń bojowych, to jest nadzieja, że Pan Bóg może go uratować. Idealnie by było, gdyby siedział z nami tutaj w tej arce zbawienia. Ale nie tracimy nadziei, bo Pan Jezus pomimo tego, że działa przez Kościół, nie jest Kościołem, nie jest sakramentami ograniczony. A jest w nas czasami takie przekonanie, ono się wzięło z takiego błędnego zrozumienia formuły poza Kościołem nie ma zbawienia. A ważne jest, żeby zrozumieć, skąd się wzięło to stwierdzenie. Święty Cyprian, biskup Kartaginy u początków chrześcijaństwa, kiedy głosił wiarę, kiedy widział, że ludzie przyjmują Chrystusa, ale później się Chrystusa wyrzekają i szukają zbawienia poza chrześcijaństwem, poza Kościołem, to mówił do nich: poza Kościołem nie ma zbawienia. I później był taki myśliciel chrześcijański, teolog, który wziął tę formułę i zinterpretował tak bardzo dosłownie. Poza widzialnymi strukturami Kościoła katolickiego nie ma zbawienia. Czyli jak nie będziesz ochrzczona, nie będziesz ochrzczony, nie będziesz zbawiony. I nieszczęście się wydarzyło, że to pismo Fulgencjusza z Ruspe podpisali święty Augustyn. A święty Augustyn miał taki autorytet w Kościele, że nikt nie śmiał z nim dyskutować. I dlatego co robili misjonarze? Idziemy do Afryki, do Azji, chrzcimy. Już mniej była ważna katecheza, wzrost w wierze, byle ochrzcić, byle zbawić. To było zbyt takie ostre postawienie sprawy, że poza widzialnymi strukturami Kościoła nie ma zbawienia. I Sobór Watykański II, 60. lata XX wieku, Sobór Watykański II nam pokazuje, że Pan Bóg poza Kościołem też może zbawić. On działa w Kościele, On działa przez Kościół i trzeba nam przyprowadzać ludzi do Kościoła. Trzeba nam doprowadzać ludzi do sakramentów. Ale co jeżeli na przykład w Afryce jest ktoś, kto nigdy nie słyszał o Jezusie, kto nigdy nie dostąpił chrztu, czy on będzie potępiony? Sobór Watykański II, ojcowie soborowi mówią, wystarczy, znaczy wystarczy. Trzeba być człowiekiem dobrej woli. Jeżeli ten człowiek w Afryce, który nigdy nie słyszał o Jezusie, bo mu nikt nie powiedział, nigdy nie dostąpił łaski chrztu, bo go nikt nie spotkał żadnego księdza, który by go ochrzcił, jeżeli jest człowiekiem dobrej woli, jest otwarty na zbawienie, na Jezusa, Pan Bóg może go zbawić nawet poza Kościołem. Co nie znaczy, że Kościół nie jest ważny, jest niesamowicie ważny. A teraz ciekawostka. Wiecie, w jakim kształcie jest nasz Kościół, ten, tu, który siedzimy?
W kształcie łodzi. Jest taka pani Beata, artystka, która pomaga nam tutaj w upiększeniu naszej świątyni. Jak wysiadła na parkingu z samochodu, spojrzała, ten kościół chyba jest w kształcie łodzi. Tak, jest w kształcie łodzi. Zobaczcie, jakie szerokie burty, ile mamy miejsc. Pan Jezus się tym kościołem posługuje. I jak przyprowadzić ludzi do kościoła? Jak przyprowadzić ludzi do Jezusa? Damy odpowiedź, ale tylko połowiczną. Dlaczego połowiczną? Bo nie znam całej mądrości Bożej, nie znam odpowiedzi na wszystkie pytania, to po pierwsze, a po drugie połowiczną, żebyśmy sami też szukali, sami pytali Pana Jezusa, żebyśmy dali sobie też czas, ciszę na zadawanie pytań Panu Jezusowi. Dzisiaj w szpitalu na onkologii pewna pani mówiła mi, pytałem się, czy mogę to powiedzieć na homilii, pozwoliła mi. Mówiła tak: proszę księdza, jestem już 20 lat, choruję na raka, już miałam 131 wylewów i lekarze mówią, że mój przypadek powinien być w złote ramki oprawione, że to jest jakiś cud, że ona jeszcze żyje. I mówi ta pani: proszę księdza, ja się modlę tak do Jezusa. Mój przyjacielu, gdzie jesteś? I pani sobie zadawała pytanie, czy ja się nie posunęłam o jeden krok za daleko? Proszę pani, bardzo dobrze się pani modli, ewangelicznie, tak samo modlił się Jezus. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Ona wtedy tak odetchnęła, bo formułki też są ważne i potrzebne, ale to jest modlitwa, która przylega do jej serca. Jezu, odkrywam Cię jako przyjaciela, ale się pytam, gdzie Ty jesteś. Więc szczera modlitwa. I jeżeli zadajemy pytanie, to potrzeba zamilknąć, żeby posłuchać odpowiedzi. Więc zatroszczmy się w tym adwencie o ciszę. Spróbujmy poszukać, postawić pytania. Jak kiedyś ktoś napisał na murze, Jezus jest odpowiedzią na wszystko. A ktoś na dole popisał, ale jakie było pytanie? Więc spróbujmy zadać ważne pytania dotyczące naszego życia, życia naszych bliskich i przez codzienną ciszę spróbujmy wsłuchiwać się w głos Pana Jezusa. Więc już podsumowując, niech każdy dzień Adwentu, niech roraty będą takimi ćwiczeniami bojowymi, kiedy wsiadamy do Arki Zbawienia, kiedy przychodzimy do Kościoła, zajmujemy nasze miejsce w Łodzi Piotrowej, która prowadzi nas, która płynie do zbawienia. Znajdźmy codziennie ciszę, przestrzeń ciszy, żeby się wsłuchać w głos Pana Boga.
I kiedy to zrobimy, Pan Jezus zacznie działać w nas, przez nas, zafascynuje nas swoim pięknem, swoim dobrem, przez nas może zafascynować też innych i wtedy będziemy mogli wyłowić tych naszych bliskich spoza burt Kościoła, wprowadzić do Kościoła i razem z Jezusem bezpiecznie dopłyniemy do portu zbawienia. Amen.